Moduł do automatycznej wysyłki raportów do wielu odbiorców. Stworzyliśmy w EwiSystem funkcję, która pozwala wysłać konkretne paczki wybranych raportów do wielu odbiorców prosto z EwiSystem bez wychodzenia do klienta pocztowego. Aby to zrobić, na początku musimy skonfigurować w ustawieniach nasz moduł do wysyłki. Musimy wpisać adres serwera, użytkownik, e-mail nadawcy, adres serwera I M A P, port oraz hasło do naszej skrzynki. W tym wszystkim z pewnością pomoże dział I T, jakiś informatyk, który jest na pokładzie. Bez problemu te dane będzie w stanie wyciągnąć. Wpisujemy również e-mail odbiorcy jeden, do kogo w pierwszej kolejności, do kogo z pierwszej paczki ten mail ma trafić. Wpisujemy temat maila, hasło do otworzenia plików. Standardowo jest to numer N I P. Jeżeli nie, możemy podać jakiekolwiek wymyślone przez nas hasło. Wpisujemy treść maila i na końcu uzupełniamy stopkę. Stopka jest w formacie H T M L i tutaj również dział I T będzie w stanie pomóc tą stopkę wyciągnąć w takim formacie. Nie jest to naprawdę nic trudnego. Każdy ma stopki w swoich klientach pocztowych, więc wyciągnięcie ich to jest naprawdę chwila. Jeżeli nie, możemy sobie wszystko usunąć, wpisać po prostu imię i nazwisko, aby cokolwiek w tej stopce było. Analogiczna sytuacja jest w mailu drugim. Wpisujemy adres drugiego odbiorcy. Na późniejszym etapie będziemy te raporty rozdzielać na konkretne grupy odbiorców. Zapisujemy, wychodzimy do wydruków. Na liście wydruków pojawiło się kilka nowych ikon. My chcemy w tym momencie wysłać do dwóch grup odbiorców nasze raporty. I tak wybierzemy sobie kontrola I T D, naruszenia zbiorcze i ewidencję. Ale chcemy do drugiej grupy wysłać również szczegółowy raport płacowy, ewidencję oraz koszty pracodawcy, uproszczony raport składników do listy płac i pełne zestawienie składników do listy płac. Mamy wybranych kilka raportów. Przechodzimy do ostatniej zakładki raporty do wysyłki. Po zaznaczeniu i kierowcy, i raportów możemy dzięki górnym przyciskom te raporty wysłać. Pierwszy przycisk wyśle wszystko do wszystkich grup. Kolejne przyciski wysyłają do pierwszej grupy, do drugiej oraz trzeciej grupy nasze maile. My wybieramy pierwszy przycisk, chcemy wysłać te maile do wszystkich i w tym momencie EwiSystem generuje raporty, które są do wysyłki. Na górze mamy grupę, e-mail pierwszy, trafiają takie raporty.
E-mail drugi, trafia tych raportów pięć. Mamy tutaj treść wiadomości, mamy plik załącznika, mamy również odbiorcę oraz kopię lub, lub ukrytą kopię, do kogo ten mail ma trafić. Klikamy po prostu wyślij. System teraz wysyła do obu grup maile z paczkami raportów. Raporty zostały wysłane, wystarczy teraz wejść na klienta pocztowego i widzimy raport testowy, test marketing, taka treść, stopka wpisana ręcznie. Prawy przycisk myszy, zapisujemy nasz załącznik, wybieramy folder, gdzie te raporty powinny być zapisane, klikamy zapisz. Przechodzimy do tego folderu, prawy przycisk myszy, wypakuj tutaj, wpisujemy hasło, które wcześniej zostało podane w aplikacji lub N I P firmy i mamy gotowe raporty, które możemy oglądać, już posegregowane dla konkretnych osób.